Za chwilę wystartujemy w wielkim finale. Wyjeżdżamy tutaj we trójkę. Irlandczyk Sharkey, Tom Sharkey, Słowak Milan Jakubek i ja, Marek Szerenos.
Only moments away. The trophy, the truck, the glory. Stands between Tom Sharkey, Milan Jakubek, Marek Sherenos.
To jest drugi dzień zmagań.
They've travelled far, and now they've reached the end.
Zostaliśmy wyłonieni jako trójka, która wystartuje w wielkim finale. Tutaj ja startuję z tego toru, tutaj startuje Słowak Jakubek, natomiast z tego z prawej Irlandczyk. Pierwszy raz widzę te zdjęcia z kamery ze środka, które tu ostry start do tyłu i co się będzie działo, będzie ciekawie.
Ireland closest to the audience. Next is Slovakia, and finally Poland.
Mały mój błąd przy pierwszym cofaniu.
All three get to the first corner at the same time.
Muszę poprawić, żeby nie uszkodzić słupka, ale już jest dobrze, już jedziemy dalej i jest bardzo dobrze.
Poland shows off excellent while Slovakia does the unthinkable, down the They arrive 50 seconds.
Idzie świetnie, a Słowak Milan Jakubek ma problem, musi wysiąść, poprawić słupek, bo go wywrócił. Traci czas, niedobrze, nie wchodzi mi bieg, widzę, moja mina jest kiepska, ale zaraz będzie lepiej, jest dobrze.
Poland reaches the second corner with a slight lead.
Cofam, łamię się na prawo i kończę najtrudniejszą część tego finału, czyli jazda do tyłu.
Poland's lead is now growing as he reaches the third corner and puts it down.
Ostro do tyłu, wracam słupek,
He speeds up, looking to close and everything to win.
żeby nie tracić czasu, robię to bardzo szybko. No i teraz ostry start do przodu. Tutaj czuję się, jakbym był, nie wiem, w bolidzie Formuły 1? Chyba tak.
Marek Szerenos, the underdog from Poland, is the happy winner of Young European Truck Driver 2007.
I to jest jeden z najszczęśliwszych dni w moim życiu. Tak to się kończy. Ups. Były to niesamowite emocje. Łza mi się do dzisiaj wokół kręci, jak na to patrzę. To jest Leif Osting, który przyprowadził nagrodę prezydent Scanii. Milan Jakubek zajął trzecie miejsce. Tom Sharkey z Irlandii zajął miejsce drugie. A ja wskoczyłem na wyższe podium. I mojej radości nie wytrzymały opony, bo aż z nich spadłem.